Witam wszystkich wiernych widzów Uniwersum przy ulicy Szkolnej 17 w Białymstoku. Dzisiaj chciałbym pochylić się nad taką ewentualnością. Chodzi mi o losy posesji przy ulicy Szkolnej 17 na wypadek takiego nieszczęścia jak śmierć głównego lokatora i przy okazji osoby, która jest właścicielem tego domu razem z przyległościami. No dlaczego o tym mówię? Mówię o tym na kanwie ostatnich wydarzeń szpitalnych związanych z wykryciem ultraniebezpiecznej choroby cukrzycy pana Kononowicza. I wydaje mi się, że jest to przypadek, który wymaga głębszego skupienia się na nim, a mianowicie rozpoczęcia pewnych działań przez pana Krzysztofa Kononowicza na wypadek takiej ewentualności, mówiąc krótko. I tutaj taka krótka rada w stronę pana Kononowicza. Skoro już wie, że jest chory, jest to choroba bardzo niebezpieczna. Różne ewentualności należy brać pod uwagę, włącznie z kolejnymi pobytami w szpitalu, długotrwałymi. I należałoby się pochylić nad tym, aby zabezpieczyć przyszłość tej posesji, aby nie została, mówiąc krótko, rozgrabiona przez rozlicznych odwiedzających, aby nie stała się skłotem, mówiąc krótko. Panie Krzysztofie, i tutaj bezpośrednio do pana się zwracam w tej chwili. Sprzedaj pan tą posiadłość. Dom jest w stanie fatalnym, nie opłaca się go remontować, ale ziemia jest cenna, na którym stoi ten dom. Za te pieniądze śmiało kupi pan sobie czystą, pachnącą, wyposażoną kawalerkę w Białymstoku, jeżeli nadal będzie pan chciał zamieszkiwać w tym mieście. Ale przede wszystkim pan będzie sam u siebie. Niepotrzebny będzie panu żaden współlokator, który zresztą zamiast panu pomagać, to panu szkodzi. I to już jest chyba tak oczywiste, że wszyscy, którzy w tym momencie mnie słuchają, to no zgodzą się, krótko mówiąc, z tą tezą. Chętnych na zakup pańskiego domu i ziemi jest mnóstwo. To znaczy będzie, no jeżeli pan wystawi, ale ja jestem przekonany, że już w tym momencie wielu chciałoby kupić tak zacny adres w Białymstoku. Z tych pieniędzy, które pan uzyska ze sprzedaży, powtórzę, kupi pan sobie kawalerkę, nie wynajmie, ale kupi pan sobie kawalerkę w Białymstoku, nawet w nowym budownictwie.
I sobie pan zamieszka w dogodnych dla pana warunkach przede wszystkim. W dogodnych warunkach. I spokojnie będzie pan się mógł leczyć. A w tym momencie to, co się dzieje, ci liczni odwiedzający, to wszystko, to jest panu zupełnie niepotrzebne. To panu szkodzi. A przede wszystkim głównym szkodnikiem jest pana lokator z naprzeciwka. I wcale nie chodzi tutaj o lokatora zza płotu. W związku z tym po zakupie tego mieszkania, ewentualnie uzyskanego ze sprzedaży posiadłości przy Szkolnej 17, jeszcze panu zostaną pieniądze. Jeszcze panu zostaną pieniądze na godne życie. Nie będzie pan musiał robić z siebie pajaca, a niestety to trzeba powiedzieć, pan w tym momencie robi z siebie pajaca po to tylko, żeby dostać paczki żywnościowe, ewentualnie jakieś pieniądze z tak zwanych lajtów. I moim zdaniem żywy człowiek nie powinien upokarzać się do tego stopnia, żeby robiąc z siebie pajaca na cały kraj, przecież widzów ma pan dziesiątki tysięcy. Widzów ma pan dziesiątki tysięcy i tutaj chcę jeszcze powiedzieć, że zupełnie nie powinny pana interesować losy tych wszystkich, którzy tu przyjeżdżają do pana, kręcą pana, nakręcają i wkręcają przy okazji, a nadto nie powinny pana interesować losy tego obłudnika, który założył działalność pod pana adresem. Nielegalnie zresztą, o czym wspominałem w poprzednim filmie. Niech pan weźmie sprawy w swoje ręce, niech pan uporządkuje swoje życie, no chyba że nie da rady sprzedać tego domu, bo sprawy zaszły tak daleko, że przepisał pan już komuś ten dom. Przepisał pan już komuś ten dom. W związku z tym, jeśli tak jest, no to proszę uznać ten materiał za niebyły i tą radę zawartą w tym materiale. Niemniej jednak uważam, że powinien pan przestać robić z siebie pajaca. Dobrze, no to jest jakiś sposób na życie, ja się z tym zgadzam. Od dłuższego czasu. Ale ja wskazuję panu kierunek, który uwolni pana od nieszczęścia, które może przytrafić się w razie, gdyby coś się panu stało. Póki jeszcze jest czas, proszę działać. Myślę, że znajdą się osoby, które pomogą panu oporządzić kwestię związaną ze sprzedażą domu, jak najszybciej wynosić się stamtąd, kupić sobie mieszkanie, a za resztę, która panu zostanie, sobie godnie żyć. Nikt panu nie broni nagrywać. Nikt panu nie broni nagrywać, tylko na Boga nie wpuszczać na posesję tumultu ludzi, którzy przyjeżdżają i robią na panu interes, albo taki interes przeczuwają. Marynarz Gdynia, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.